Madzia i kot. W pewnym domu na wsi mieszkała myszka Madzia z rodzicami. Nie było tu kota, więc rodzice Madzi przynosili codziennie smaczne kąski. Kawałek sera, plasterek kiełbaski, skórkę chleba. Madzię bardzo to cieszyło, bo kochała jeść. Ale nie chciała sama szukać smakołyków. Wolała czekać, aż rodzice je przyniosą i zaraz zjeść. Ale taki tryb życia nie jest zdrowy. Madzia robiła się coraz bardziej niezgrabna i coraz więcej ważyła. Madziu, tak nie można, mówiła mama. Myszki muszą być zwinne. Co będzie, jak ludzie kupią kota? E tam, Madzia się tym nie przejmowała. Aż pewnego dnia tak się stało. Ludzie kupili kota. Kot pilnował kuchni, był bardzo szybki i uwielbiał polować na myszy. Rodzice Madzi nie chcieli ryzykować i szukali jedzenia na dworze, gdzie można było znaleźć różne ziarna. Ale ziarno nie było tak smaczne jak ser czy kiełbasa. Madzia grymasiła i marudziła. Pewnego razu, gdy była sama w domu, poczuła tak ogromną ochotę na ser, jak jeszcze nigdy w życiu. Mam tego dość, powiedziała. Sama sobie przyniosę, co mi tam kot, i tak mu ucieknę. Po czym ruszyła do kuchni. Kot spał na stole, ale od razu się obudził i skoczył ją łapać. Madzia uciekała ile sił w nogach, chowając się za meblami i biegając najszybciej jak mogła. Szybko się zadyszała i zmęczyła, więc z trudem dobiegła do norki. Wbiegając, pomyślała, że gdyby była choć troszkę grubsza, nie zmieściłaby się w otworze i kot by ją złapał. Od tej pory Madzia przestała się objadać i zaczęła wychodzić zdobywać pożywienie z rodzicami. I szybko stała się tak zwinna jak każda myszka. I już była pewna, że kot jej nie złapie.